Dzień dobry, dzieci. Dzisiaj przeczytam wam bajkę o Calineczce. Zaczynamy. Była raz sobie kobieta, która bardzo chciała mieć dziecko. Pewnego dnia odwiedziła ją dobra wróżka. Wróżka podarowała kobiecie zaczarowane ziarenko. Powiedziała, że wyrośnie z niego dziecko. Kobieta ucieszyła się z obietnicy wróżki. Posadziła ziarenko w doniczce, pielęgnowała je troskliwie. Wkrótce z ziarenka wyrósł piękny kwiat. W jego płatkach siedziała maleńka dziewczynka. Kobieta nazwała ją Calineczką, bo dziewczynka miała nie więcej niż cal wzrostu. Calineczka spała w malutkim łóżeczku z muszelki wyściełanym mięciutkimi listkami. W ciągu dnia Calineczka najbardziej lubiła pływać na tratwie z liścia w misce pełnej wody. Pewnej nocy wielka paskudna ropucha usiadła na parapecie i zobaczyła śpiącą dziewczynkę. Ropucha zabrała śpiącą Calineczkę wraz z łóżeczkiem i powiedziała: Będziesz doskonałą żoną dla mojego syna. Młody ropuch bardzo się ucieszył, że poślubi taką śliczną istotkę. Wstrętne żaby umieściły Calineczkę na liściu lilii wodnej. Przywiązały liść do konara drzewa, żeby nie mogła uciec. Paskudny ropuch podpływał co chwila do Calineczki i mówił: Jutro weźmiemy ślub. Żaby oddaliły się, a Calineczka płakała i płakała. Przepływającej obok rybce zrobiło się jej bardzo żal. Rybka odwiązała pyszczkiem łodygę liścia wodnej lilii i pociągnęła dziewczynkę, płynąc w dół rzeki. Wkrótce Calineczka dotarła do brzegu. Tam spotkała sympatyczną polną mysz. Myszka zaprosiła dziewczynkę do siebie. Calineczka chętnie pomagała jej w pracach domowych. Pewnego dnia odwiedził je sąsiad myszki, kret, ubrany w elegancki garnitur. Calineczka zabawiała gościa, tańcząc i śpiewając. Zachwycony kret chciał się z nią ożenić. Myszka przekonała dziewczynkę, by przyjęła oświadczyny kreta. To doskonała propozycja, mówiła. Calineczka nie chciała zostać żoną kreta. Chciała być jednak miła i wybrała się do niego w odwiedziny.
Wracając od kreta, w zaułku ciemnego korytarza Calineczka znalazła chorą, ledwo żywą z zimna jaskółkę. Calineczka zaopiekowała się chorym ptaszkiem. Dbała, żeby było mu ciepło i dobrze go karmiła. Wkrótce jaskółka otworzyła oczy i powiedziała: Dziękuję ci bardzo za uratowanie mi życia. Kiedy jaskółka poczuła się lepiej, pomogła Calineczce uciec od ponurego kreta i życia w mrocznych norach. Calineczka podróżowała na grzbiecie jaskółki. Celem ich drogi była łąka usiana pięknymi kwiatami. Na łące pełno było maleńkich ludzików ze skrzydłami. Jeden z nich spoglądał na Calineczkę z zachwytem. Witaj w moim królestwie. Jestem władcą tej krainy, powiedział maleńki król do Calineczki. Zostań moją żoną. Calineczka bardzo pokochała króla. Zgodziła się zostać jego żoną i niedługo potem wzięli ślub. Król wyczarował dla Calineczki parę magicznych skrzydełek, żeby też mogła latać. Polecieli razem do mamy Calineczki. Dziewczynka była taka szczęśliwa, nic już jej nie zagrażało. Koniec. Do zobaczenia.